Słuchaj, ale weź odpowiedz mi tak szczerze. Kim jesteś, kiedy nikt nie patrzy? Udajesz? Potrafisz jeszcze być sobą? Potrafisz przed samym sobą okazać emocje? Czy chowasz wszystko w sobie? Nawet kiedy zostajesz sam na sam ze swoimi emocjami, to udajesz, że ich nie ma. Jest wielu ludzi, którzy zamykają to wszystko w sobie. Nie pozwalają, aby ten ciężar, który często czujemy w klatce piersiowej, wyszedł na światło dzienne. Ale wiesz co? W momencie, kiedy zostajesz sam ze sobą, ty masz prawo zapłakać. Ty masz prawo pokazać przed samym sobą, że jesteś człowiekiem, że czujesz, że jest ci przykro i że chcesz dla siebie dobrze. Nie bój się pokazać swojej siły, bo to nie jest słabość. Emocje, uczucia, to, że czujesz, to, że kochasz, to, że ci zależy, to jest wszystko bardzo ważne. Ja wiem, że niektórzy się z tego wyśmiewają. Ja wiem, że świat nie chce tego oglądać. Ale dla ciebie to jest bardzo ważne. Dlatego następnym razem, kiedy zostaniesz sam na sam ze sobą, nie bój się być sobą.